Siemano, siemano kocury. Słuchajcie, dzisiaj odcineczek pod znakiem Quattro, bo z Kamerunem wpadliśmy na pomysł, żeby kupić prawdziwego klasyczka i to bez wiedzy Płotka, żeby zobaczyć jego reakcję. No bo wiadomo, A4 u nas Quattro już była, jest i pewnie jeszcze trochę pobędzie. Dzisiaj posłuży swoją drogą jako rescue, ale prawdziwy klasyczek to jest seta, proszę państwa. Nie żadne A4, A6, tylko seta prawilna, jedyna w swoim rodzaju setka. I dorwaliśmy ją w wersji Quattro, z blokadą oczywiście tylnego mostu. W sumie napęd tak napęd, ale tam silnik jest bardzo ciekawy. Kurde, tak naprawdę cały samochód jest bardzo ciekawy, także warto nie przewijać, a ja czekam na Płotka i zaraz zobaczymy, co się będzie działo. Siema.
No już ciepło.
Smacznego.
Widać włam.
Ty, ktoś się włamał.
A jak, człowieku, wszystkie drzwi pootwierane.
A czemu otwarte ty?
Ledy ukradli!
Serio mówisz?
Polska bieda! Kurna mać!
Ledy ukradli, śmiecie!
Biedota jedna, ty!
Ja pierdzielę! Mordę, ukradli ledy, ty! Ale gówno!
Witamy w Polsce, proszę państwa.
Ja pierdzielę!
Ludzie, naprawdę?
Kurna łby.
O Jezu, i znowu to kleić teraz!
I blachę zabrali serio?
Co, złom w cenie, no.
O, nieładnie.
Ale jednego nie ukradli. A kulca, bo nie było. <laughs>
Ale wykiwaliśmy tych złodziejaszków, człowieku.
A few moments later.
Ale ma fajną odcinę. Ona nawet tak jest RWD, to jest rajdówą. Super, jedziemy. Dobra, jesteśmy na bazie. I tak o. Płotek, jak myślisz, co my kupili?
Auto.
Skąd wiesz?
Nic innego byście nie kupili.
A może nic nie kupiliśmy?
Musiało być to warte tego, że jechaliście, mówiłeś chyba 4 godziny w jedną stronę.
<laughs> No właśnie, w sumie tak. Tego nie powiedzieliśmy, to nasz rekord jest. 4 godziny w jedną stronę. Dużo paliwa poszło.
Ile cylków myślisz?
6 cylków V6.
Dobrze! Co to może być?
Nie wiem.
Co to jest? Dobra, dawaj, chodź.
No dobra, dawaj, no.
I co, i co?
Brudne, więc upalane w terenie. To musi być jakieś auto bardziej premium. Omega.
Okay. Na coś.
Welury, ale taki jakby kurde sportowy.
Patrz, patrz, o tutaj patrz, dotknij. Tu masz gałę, macaj, <laughs> macaj gałę.
Czekaj, czekaj. Passat miał taką na 4 dzieloną.
Tu masz kluczową rzecz, o tutaj, tutaj, patrz.
Mercedes.
Nie, tutaj, o tutaj, masz kluczową rzecz.
Ten guzik.
No.
Nie wiem, kurde, otwieranie drzwi. <laughs> Nie no, blokada jakaś. Ale to jest niskie auto. W sumie nie aż takie niskie. To nie jest terenowa.
No mówisz blokada, tak? I nieterenowy samochód.
No tak mi się wydaje. 80 może? Quattro?
Lepiej.
To nie wiem co lepiej.
Widzisz, nie ma lepszego samochodu niż 80 Quattro z blokadą.
Czekaj.
Spełniliśmy swoje zadanie, Cameron. Kupiliśmy coś nieoczywistego.
Alfa? Nie, to nie Alfa. Więc nie może być jakiś standardowy typu Volkswagen, Mercedes, Opel. No dobra, już mogę otworzyć?
No jak chcesz.
O, widzisz, mówiłem, że Audi. O, to fajnie. O, 80 ty.
Widzisz, co tam jest?
No widzę, blokada, kurde.
Widziałeś to?
Fajnie, fajnie, fajnie.
Ale on powiedział 80.
No.
A to nie 80.
To seta.
A kurde, to seta to już nie tak fajnie.
Nie tak fajnie?
No nie, kurna, 80 fajniejsze jest.
Kurna!
Klasyczek.
Spoko ty, no co? Co mogę powiedzieć? Git. Ile?
400.
Nie, no nie mało, ale...
Jak na nas nie mało, ale to jest setka, czyli coś, czego jest mało ogólnie. Tym bardziej w Quattro jest 2.8, które jeździ, które spina i które ma krzywe koło.
A widzę faktycznie, no.
No. Pamiętasz, co powiedziałeś?
A4 lepsze, coś takiego było. Tak napisałeś.
No tak. No tak.
No musimy to zrobić, te koło trochę chociaż. No i kurna te koło i można i lecieć. Mamy blisko żwirowni, mamy rescue. No i kupiliśmy to z handlarza oczywiście. Jak wiadomo, OC komisowe, standard. I oczywiście musiałem wykupić. Ciekawe, gdzie wykupiłem. To ja policzę po prostu sobie, żeby było legit wszystko. Na wizji, żeby nie było, że kombinowane. Na maskulcu. Co, nie podoba ci się?
Spoko auto i tak dalej, ale nie robi wow takiego. Wiesz, o co chodzi?
A jaki by robił wow?
80.
Dobra. Mubi.pl/motokoty. To nasz link, z którym pamiętajcie, że macie minus 150 zł od wykupionego OC. 95 Audi setka, benzin, czyściuszek. Cicho tam, ty. Kalkulujemy.
Wyglądasz jak laluś.
Teraz gangster.
Nie, dalej jak laluś.
Najtańsze OC, no to Audi. 384 zł. Minus 150 zł cashbacku naszego. Daje nam to 234 zł. W cenie fury to jest śmiech. Także jeżeli wy macie Audi Quattro albo nie Audi Quattro, albo jakikolwiek samochód, który potrzebuje OC, to mubi.pl/motokoty. Lecimy. Patrz, jaki mamy podnośnik dzisiaj te.
Podniesie?
Awans! Awans społeczny.
A, bo to jest podnośnik do towarów. A to jest gorący towar.
Hot shit, tak leci.
Oh, you touch my tra-la-la.
Ale trochę bardziej z przodu powinieneś podnosić. Odkręćmy, zobaczmy, co tam się w ogóle dzieje. Dobra, kurna, padaku ty. Co tu cię boli? Ej, słuchajcie, no wiecie, no zawsze jest opcja po prostu jazdy, nie?
To auto ma opcję jazdy po prostu. Rozumiesz, o co chodzi.
Wow! Ej, to Quattro to jednak, co?
Quattro to jest to.
Ty, ale trzeba na miseczkę jakąś osłonę.
Spokojnie. A widać, że była heftiś, heftiś.
O, bez kitu. Takie auto kupiliście grube. Kto teraz będzie naprawił?
Nie wiem.
Tutaj chyba nie ma za bardzo co rozprawiać nad tym.
Szybko poszło.
Wiadomo, o co chodzi.
Nie chce się, co?
No i nie za bardzo jakoś. W kłódki się bawisz. Widziałeś? Udała się sztuczka, nie? Ja myślę, że trzeba to Audi po prostu walnąć się tutaj, o, i się wyprostuje. Weź go jeszcze raz.
O! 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 To chyba.
Jeszcze?
A nie, cofnęło się. Kurna.
Dawaj!
Dobrze jest.
No.
Dobre auto. Fajny silnik, nie?
Fajne.
Dobre auto. Widziałeś? Gitara w opcji.
Rozpala!
Ale.
Jest płyn, nie ma wspomy, filtr powietrza. Lata wywalone. Dawaj.
Palce PDK. Jeszcze gładko chodzi? Co kurna ty? Jest git.
Nie ściąga.
Cztery szyby w prądzie działają.
Działa.
Proste.
Chłopie.
Lusterka też działają, żeby nie było. To to piszczy? A, bo rozbieżny jest mocny i temu tak piszczy od razu.
No rozbieżny. I temu też tak skręcał.
Beka.
Dobra, jesteś gotowy na to?
Pozdro Morąg, kurde. Patrz ty, co tam sprzedałeś.
Dawaj wyścig z miejsca w tamtą stronę!
Quattro RWD kontra Quattro AWD.
Opierdziela nas.
Późno ruszyłeś.
To mi się w tym aucie nie podoba. Brak jest jednego emblematu. To auto już nie jest Quattro. Naprawmy to auto. Teraz to auto jest naprawione. Teraz będzie Quattro. Jak myślisz, szybko się rozwali?
Myślę, że nie. Poczekajmy.
Spina się! Bez żadnych pytań. Oj, nie, nie, nie.
Coś tam robi, no.
Z prędkości bez ale. Pomalutku wiesz.
No tak. Ja na pół gazie jadę. Chłopie.
O, kurna! Gdzie do kija, ty? Kurna, na mnie żwir leci.
Dobra, teraz włączę dyfa, ty. Zapiałem blokadę.
Dobrze jest. Kurka wodna, tej!
Tu się nie da latać tym gównem, nara.
Czemu?
No padaka, chłopie. To nie jest przestrzeń dla tego auta.
Padaka.
Jeśli ono ma być rajdówką, to spoko, ale to nie jest przestrzeń rajdowa. Tutaj sprawdziłoby się jakby umiejętności terenowe tego auta. Generalnie Seba jak woził nas, to blokował tak, że wiesz, że cały czas było zablokowane.
No to jest jakiś patent, że się coś tam ustkuje.
Tak? Czekaj. No jest sterownik jakiś tutaj. Biało-niebieski wchodzi do kostki, tak?
Tak, jest?
No jest.
No to Dolga. I będzie działać.
Tak? I nie będzie odłączać.
Nie.
Problem rozwiązany, dobra. Dzięki, trzymaj się.
Szybki patent.
Chłopie, widzisz? Mądrego to dobrze zapytać.
Test. No i kliknij.
No, chyba spina! Teraz to tak! Ale jest diametralna różnica.
Nie wyłącza się.
No, naprawdę.
Gówno, gówno.
Bo od razu chcę. Co gówno, też nie widzisz, że od razu idzie?
To auto. Padaka. Gówno. Wiesz, jak przód lata i niezależnie czy z tamtej strony, czy z tej koła, tak latają. Ten wózek jest.
No przód jest zawias rozwalony.
A w czym ci to przeszkadza? Jedzie?
No właśnie, kurna słabo.
Ale co, dupką już zamiata, co? Chętniej.
No teraz to człowieku, no normalnie. W sensie, że bez żadnego ale.
Ty, no tutaj kurde można spróbować podjechać pod tą górkę, chociaż ja myślę, że ona bez zająknięcia, człowieku.
No ale jest spora.
Ale dał.
<laughs> Padaka. Ale patrz, chłopie, jak ruszył spokojnie. Ty, ma ciężko troszkę.
No.
Ale upala, chłop, ale upala, ty, ale chłop leci.
Blokadę masz na pewno?
Nie.
Teraz spróbuj.
Chłopie, to spróbuj teraz stanąć i ruszyć.
Myślałem, że się nie wyłączy teraz.
Chłopie, nie miał blokady, ale łeb.
A to...
Aż ciężko ma wstać, chłopie. Tyle trakcji. Kurna, ale ta górka jest taka całkiem...
No teraz papa.
Patrz, jak idzie chłop. Chłopie. Bez zająknięcia. Tylko blokadkę zapiął człowieku i nawet nie zrobił takiego.
Ja to coś tam.
Ja pierdzielę. Misa chyba będzie rozwalona, coś czuję. Zawija ładnie.
Ale ty, śmieszne, że to jest taki patent, że odpinasz kabelek i masz stały napęd.
Ale wstaje pod górkę, co?
Ruszyć ma ciężko, nie?
No.
Ale takiego ogórka to śmiech dla niej, ty.
Uuu.
O, tak?
O tam! Ty!
Jechać tu pod górkę czy nie?
No właśnie, kurna, nie wiem.
Bo ta już wygląda tak konkretnie.
Dawcy, elo. W sumie tutaj na filmie jak zwykle nie widać. Wszedł?
Jeszcze nie? Jeszcze nie?
Nie widać za kurzem! Ale chyba wszedł.
Ty, weszło. Szok. <laughs> Ładnie, ej. O kurde, ale tu jest widoczek. Nie wiem, czy po tym piachu zwykłym by weszła. Górka jest, kurde, imponująca, powiem wam.
Teraz możemy spróbować centralnie, gdzie jest bardziej grząsko. Wiecie, co chodzi. Na tych oponkach to może być słabo tutaj. A ona się zaśmiała tylko.
Może na końcu miała jakieś tam ale, co nie? Ale mimo wszystko w tym grząskim piachu wjechała. Tam, gdzie jest cień, to nie było grząsko. Ale jak wyjechała z cienia, to już było czuć, że ma grząsko, nie? Można spróbować tędy, tą trudniejszą traską.
Dawaj.
Optymista. Dobrze, dawaj! Quattruwa.
Ale idzie, ale idzie, ale idzie, ale idzie, ale idzie, ty.
O, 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 o! Dawaj! No! Jest? Nie widać znowu.
Kiśnie, ale wejdzie! Weszła! Weszła!
Słychać krzyk. Chyba wjechał, wjechał, wjechał.
Ona skisła to, co miała skisnąć, weszła! Skubana dobra jest, ej!
Ale to tak samo jak ja tam wjeżdżałem pod górkę, to czuć dużą różnicę, kiedy zapniesz ten tył. Quattruwa!
Skubana! Pagnali, człowieku, downhill!
Tylko nie siądź tutaj, nie siądź!
Myślałem, że koło przybiłem, ale to chyba Amorek tak syknął. Ale skubana dobra jest, ty! Tą górkę widziałem, chłopie, że ludzie terenówkami nie podjeżdżali.
Widzisz? Widzisz?
No jestem w szoku, że to podjechało. Człowieku, zobacz, jakie tu są kolejny. Ja pierdzielę, ej, bez kitu.
Beka, ty, no grzebie mocno.
Czy ja słyszę lekkie przekonywanie się do tego auta?
Tak, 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 tak.
Takie leciutkie.
Bo z tymi autami to jest tak, że one... Z tymi autami to jest tak, że... No, już. Z tymi autami to...
Śmiech!
A.
Chłopie! Luksus, luksus!
Ty, tutaj trochę może być ciężko. O kurde. Ty, nie zobaczyłem go.
O!
Kurde, nie zobaczyłem tego drzewa.
Słuchaj, bo tu powietrze nie halo.
Co, nie halo powietrze? O kurna, czyli przebiłem. Ty, no to co, trzeba pojechać tak, żeby przednie koło było w górze i zmienić, bo mamy zapasówkę.
No nie.
Przejechać na jakiś wykrzyż.
Pamiętajcie, żeby zawsze zbierać szajsy, a nie kurde, pozostawiają i później martw się kurde o to.
Martwisz się?
Martwię się. Nasza planeta jest taka cudowna. Matka natura nie chce tego. No tutaj ją zawiśnie, kurna, chłopy.
Chyba nie.
Zatrzymał się właśnie wtedy, kiedy nie można było się zatrzymywać i patrz jak wyszedł.
Masz rację, cofam swoje słowa.
No tak? I teraz do tyłu, tak? Coś, kurna, nie ma jakby biegu. To jakby wsteczny nie wchodzi.
No a nie wiem, pierwszy, drugi bieg, zobacz.
No koniec.
Po prostu?
No nie wiem, o co jej chodzi, no. Kurna, to już tylko podjechałem.
Nic nie strzeliło, nic nie zająknęło, nic nie było, nic nie tego. Dziwne.
Oho. A już tak dobrze się zapowiadało to auto. Nawet bez powietrza dobrze się wspinało, chłopie. I wjechałem, to nie może być prawda.
Znowu zaczyna się seria tego, jak ty akurat psujesz te auta.
No ale... Dobra, nieważne.
Przykra rzecz, że w pierwszym odcinku tak dobre niby auto, takie drogie i co? Czemu? Miało być tak fajnie.
Dobra, siadaj, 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 siadaj.
Pójdź! Czy?
No, biedactwo.
To znaczy o dobrej jakości tego auta, że się nie łamie, tylko wygina się. A może półoś albo przegub strzeliły. No ale kurde, z blokadą to powinno jechać. Najbardziej przesrany odcinek Motokotów. Jeśli chodzi o inwestycje i zwrot. Chyba że jedziemy na chatę po podnośnik, którego nie mamy, i zmienimy tu koło i spróbujemy wyciągnąć.
No to normalnie leci ze skrzyni i to bardziej tak pod półośką.
Mam coś do powiedzenia. Legendarny napęd Quattro. Tyle w temacie. Już możesz zabrać kamerę. Nie mam nic więcej do powiedzenia o tym aucie. To chyba mówi samo za siebie. A już zrobiła dobre wrażenie. Już pochwaliłem. Nie mam nic więcej do powiedzenia. Ptaszki ćwierkają i gówniane Audi przynajmniej z siebie dźwięków nie wydaje. Nie mam nic więcej do powiedzenia. Audi zamknęło mordę, bo zaraz by wyszły jakieś inne rzeczy, które by tylko denerwowały. Nie mam nic więcej do powiedzenia. A tak? Posłuchajcie sobie.
To jest to, co powinno cieszyć prawdziwego fanatyka aut, a raczej przyrody. Co? Tyle dobrego z tego auta gównianego. Wisienka na torcie.
A akurat nie jest tego auta akurat. <laughs>
Jeszcze gorzej. Tamto gówno dowodzi tylko temu, że nowsze jest lepsze.
Dawaj!
Może nie jest najlepsze. Może nie weszło pod górkę, ale jedzie. Delikatnie, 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 delikatnie. To się przynajmniej słyszy. Jak jedna nie chciała, to druga dostanie. Dwa razy mocniej. Dawaj, dawaj jej, dawaj, dawaj. Dobrze, dawaj mu. Dawaj, dawaj, dawaj. O. To jest kurde dobry lak. Nie ma co tutaj za dużo gadać. Ona ma dostać karę i nie obchodzi mnie to. Będzie dzisiaj dostawała baty za tą setkę, człowieku.
O, widziałeś?
O!
Widziałeś?
Ostro, bez kitu! Ja pierdzielę, ale ogień, ty!
Dobrze wali, co? Ale ogień!
A co, zagrzała się?
No trochę. <laughs> Kurna, no gorąco jej, no.
Ale chłopie, jakiś problem?
Nie, no właśnie w sumie nie czuję, że nie ma Quattro.
Wcale, kurde.
<laughs> Wiadomo, o co chodzi, no ale jest przynajmniej fan, bo zamiata buczurkiem.
Patrz, ja ci pokażę, o co chodzi.
A morski z tyłu chyba dobrze działają.
O kurde!
Ogień, chłopie. No.
O kurde! O kurde! Ja nie zakochałem się w Quattro. Zakochałem się w A4 b5. Nawet Subaru nie było takie fajne jak A4 b5 Quattro. Jest rajdówą.
No.
Już to mówiliśmy. To jest po prostu rajdówa. I tyle.
O!
Co?
O, to się stało właśnie.
A, no to tak.
Widzisz?
Ale bardziej mnie interesuje, co tam w głębi się stało. Flasza wypadła. Widać, że wypadła, człowieku. Trudno. Może zaraz uda nam się wsadzić jakoś.
A zobacz.
To się kręci.
Ej.
Że u niego kiedyś jedno koło było w górze, czy coś takiego i on mówi, że u niego też nie jechała, nie?
Co?
Więc mówi, że muszą wszystkie koła się stykać chyba, nie? Jak to pojedzie, zwracam honor temu autu i kurde powiem, że jest fajne jednak. Uratuje mi to dzień, jak to auto ruszy.
No.
Proszę państwa!
Jak to, kurna?
No w dupę jeża, co z tym gównem jest?
Proszę państwa!
O co temu gównu chodzi?
Dobra, teraz mów, kurna.
<laughs> No dawaj, dawaj, to.
Ja pierdzielę.
Honor odzyskany.
Pewnie chłopie będzie tak do pierwszego dziury wyboju czy coś, bo ta półośka wypadnie totalnie, ale zwracam honor temu autu.
Ej, i to po... Nie.
Nawet.
Odpalaj, jedzie.
Myślę, że to mówi samo za siebie. W sumie nie wiem, co mówi za siebie, ale na pewno my powiemy wam, że będzie więcej odcinków z tym autem i wyczekujcie tego, bo udało się naprawić Quattrówę setę. Zwracam honor. Jednak nie tylko seria A, ale jednak też te numerki 80, setki, znaczy 80 nie mieliśmy, ale jeśli ktoś ma Quattrówę 80, to chętnie przyjmiemy.
Weź może zapytaj, czy właśnie chcą, żeby ratować to auto, no bo w sumie ten zawias trzeba zrobić, jak nie patrzeć.
No to właśnie zapytałeś. Odpowiedzcie w komentarzach. Tam niżej, nie tylko w komentarzach, ale pod filmem możecie zostawić subskrypcję, bo gonimy do 500 koła. Dlatego pomóżcie nam. Wbijajcie także do linków w opisie, do naszych partnerów i także do naszego Instagrama Motokoty. Trzymajcie się. Pozdro. Elo.